Siema, kolejna maszyna, tym razem teleskopówka tańsza, Scorpion siedemdziesiąt trzydzieści, siedem i pół godziny, siedem tysięcy pięćset trzydzieści osiem godzin. Eee, co tu więcej o tej maszynie? Tu macie jazdę przód tył. Bardzo wygodnie, wygodne rozwiązanie. Maszyna świeżo przyjechała, nawet nie umyta, zobaczcie. Tu macie teleskop. Mocna maszyna, siedem metrów, e, teleskop, udźwig trzy tony. dwa tysiące ósmy rok, sto dwadzieścia koni, tu jest N K. Tu jest jazda przód tył, a tu jest N K. Chodzi bardzo dobrze. Zwrotna, mocna, solidna teleskopówka. Tu macie radyjko. Fajny sprzęt. Dostępny od ręki. U nas porządna jeszcze stara szkoła maszyn. Claas. Opony Trelleborgi. I to są takie mocne, przemysłowe. czterysta sześćdziesiąt siedemdziesiąt dwadzieścia cztery. Agro. Zobaczcie, to prawie nówki te opony. siedemdziesiąt trzydzieści VARIPOWER. Scorpion. Jeździ elegancko. Z widłami do palet. Zobaczcie, jakie widły ma porządne. Szerokie. Taka teleskopóweczka. To świeżo przyszło. Nawet tak jak widzicie, nawet nie jest umyta. No i jest to stary Kramer. dwa tysiące ósmy rok. Stary Kramer, a więc najlepsze teleskopówy jakie są. Według mnie nie ma lepszych. czterdzieści na godzinę maksymalna prędkość. No i zobaczcie, nie jest zła. Ani nie jest pomalowana. W oryginale jest maszyna. Tak jak widzicie, w oryginale taka teleskopówka z tych lat to, to jest no naprawdę nieźle zachowana. Wszystko suche, nic się z niej nie leje. Tu ma wyprowadzone smarowanie. Zaczep, lusterko na tylny zaczep. Tak to wygląda. Świeżo przyjechała od razu do zdjęć. No, po prostu ładna. W oryginale taką maszynę dla Was tutaj sprowadziliśmy w dobrych oponach. Nic tu nie trzeba kompletnie robić, jedynie ją umyć i, i pracować. Nic się nie zacina. Tutaj trochę sobie ją potestowałem. Hydraulika śmiga. Aż miło. siedemdziesiąt trzydzieści VARIPOWER. Tu ma włącznik prądu też bardzo fajnie, bo to jest mega przydatne jednak.
Szyby nie pobite, drzwi też nie. Także ładna ładowarka z widłami do palet. Zapraszam do oglądania, do oglądania, do testowania i do zakupu. I znajdziecie ją na O L X-ie za chwilę. Pozdrawiam, do usłyszenia.